No cześć, ja jestem Endorfina i witam Cię w kolejnym odcinku z Minecraft i Survival na kodach i w dzisiejszym odcinku witam Was z miejsca, w którym oczywiście jesteśmy w tej chwili, czyli Nether i Bastion. Tak przypadkiem szukając tego wszystkiego w, w sensie, bo zaczęłam budować port i mam nadzieję, że zdołam go jeszcze Wam go później pokazać. Znalazłam bastion, bo szukałam drewna, znaczy biomu z tymi zielonymi drzewkami, znalazłam z czerwonymi i bastion. Ale skoro trafiłam na bastion, to postanowiłam, że go wam pokażę od razu, jak go zwiedzamy. Chociaż wiem, że już był taki odcinek, ale uznałam, że można to zrobić jeszcze raz, bo dlaczego nie? I ewentualnie później pójdziemy szukać dalej biomu właśnie z zielonym... Cholercia! Nie, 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 nie. Ja tu mam nadzieję, że nie padnę, bo nie chcę. A tu są te złote, one są mocniejsze, a nie mam normalnego, że tak powiem, <laughs> jedzonka prócz tego zwykłego, tych rybek. Nie wzięłam, nie nastawiałam się na to, że wejdę do bastionu i mam nadzieję, że coś tam uda się nam znaleźć. To nie jest nam potrzebne, ale może to nam się przyda. I co jeszcze tu się przyda? To się przyda, to się przyda, to się przyda, to się przydać może złoto. Okej. To chyba stąd tyle. E, oczywiście pochodni nie mam, ale dobra, <laughs> mniejsza o to w tej chwili. I teraz jakoś zejście w dół by, by się zdało, bo tu jest tylko na górę, dół. Dobra. Widzę, że tu jest jakiś dół. Dobra, <laughs> nie wiem. Dobra, dam sobie torcze, bo jest mega, mega ciemno, a już nie będę wracała przecież do miasta, bo to jest bez sensu. Więc tak, daję sobie czasem torcze i to jest a propos kodów, to się przydaje, bo torcze nie jest ciężko zdobyć. I zaczynamy szukać, co tu jest w ogóle. Tak idę trochę dźwiękami. A to jest najgorsza część jakby tego całego bastionu. I widzicie, jest ciemno. Ja specjalnie dla was bardziej te torcze przywołałam, żebyście widzieli lepiej. Aha, czyli musimy w tamtą stronę iść. Okej. Dobra, to idziemy w tamtą stronę. Przekopiemy się i powinniśmy wyjść gdzieś w bastionie, znaczy w centrum y, całego bastionu, ale ja nie chcę lawy i... Kurczę. <laughs> Dobra, pójdziemy na łatwiznę, na łatwiznę i odpalimy spektatora. Tutaj mam, mamy tyle, co ja wykopałam, czyli ewentualnie te skrzynki już były przejrzane i tylko te dwie. Okej, czyli musimy iść... A nie, tu jest jeszcze skrzynka. Coś jeszcze? Dobra, to weźmiemy jeszcze tą skrzynkę.
Musimy na survivalu, bo ja nie wiem, czy mogę brać przedmioty. O, magnetyt bardzo się przyda. Bo ja bym chciała jeszcze go w piekle założyć, żeby wiedzieć, w którym kierunku mam wracać yy, właśnie, bo to się, kurczę, tak bardzo, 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 bardzo przyda. Dobra, i co my tu mamy? Okej. Udało mi się skoczyć. Skok stulecia, dobra. Panie, ty możesz się utopić. I co my tu jeszcze mamy? Znaczy, ja się spodziewałam, że ja tego bastionu nie przeglądałam, także tak mniej więcej sobie przejdziemy go. Nie całego, bo nie wiem ile... Za długo by to zeszło, tak myślał. Także tylko tak mniej więcej. Dziwne, że tu aż tak lawa się leje brzydko. Dobra. Yy, dobra, nie będę leciała przez lawę. Znowu idę na spektatora. Yy, tu mam złoto, ale dobra, bez tego złota się obejdziemy. Bardziej mi chodzi o skrzynki. W tej chwili i tako, dobra. Tutaj taki dziwny ten bastion. Prawda? Dziwny taki. Yy, niby bastion, ale taki dziwny. Dobra. Nie wiem, o co w tym chodzi, ale ten bastion jest dziwny. <laughs> Co najmniej. Okej, a mamy netherite. Pradawne zgliszcza, ale wszyscy mówią netherite. Pewnie dlatego, że robi się z tego netherite, no ale... Dobra, tą płytę też pewnie mam. To też wezmę, okej. Co tu mamy? Złote jabłko, to się przyda. Troszeczkę przedmiotów możemy się od razu pozbyć. Płaczące zgliszcza weźmiemy. Znaczy płaczące <laughs> obsydiany, dobra. E, tu jeszcze, tak? A nie, to chyba już wzięłam. Dobra, lecimy dalej. Ale dziwny ten bastion. Taki dziwny. <laughs> Naprawdę dziwny ten bastion jest, powiem szczerze. Tam jest dużo złota. Co to, co to w ogóle za dziwne złoto? Jeszcze z kwarcem? O co w tym chodzi? Co to za bastion w ogóle dziwny jakiś? Nie wiem, ale dla mnie to jest dziwne. Dobra, to te złoto też mogę <laughs> wziąć, ale nie wiem, ja takiego bastionu jeszcze nie widziałam. <laughs> Także okej, jeszcze tu są schody. No, dobra. Złoto można wziąć, bo to się zawsze przyda, ale e, takiego bastionu naprawdę jeszcze nie widziałam. Glowstone. Mam tutaj dotyk. Nie, e, tu mam dotyk. O, to mi się przyda, glowstone. E, ze względu na to, że właśnie jak oświetlam sobie port, bo zaczęłam go budować, to może się przydać właśnie, a mam go bardzo mało u siebie, może tylko z dziewięć sztuk, z tego co pamiętam, a to jest za mało. <laughs> Także wolę go sobie podebrać, skoro już tu jestem. Przynajmniej tak troszeczkę, troszeczkę, ale dziwny bastion. Naprawdę nie ukrywam, takiego bastionu jeszcze nie widziałam. Zazwyczaj po prostu jest taka rzeź, znaczy taka wieża jakby obok i później jest przejście do takiego centrum bastionu i tam jest zwykle mob spawner z tymi slime'ami magmowymi. A tutaj jest tak to dziwnie zrobione, także troszeczkę zaskoczona jestem. Ale okej, dobra, tutaj ten i jeszcze ten.
Okej, tu świeczkę sobie zostawię. Wiem, że tam jeden zostawiłam, ale... Dobra, tu mogę zejść. O, i tu chyba będzie normalny już, normalne centrum bastionu. To można od razu przejść i zobaczymy, co tutaj się skrywa. Tylko ta lawa jest straszna. A ja czy, nie wiem, czy zostawiłam budulec jakiś, zostawiłam. Ale mam jeszcze oko enderma, znaczy enderpełny, enderperłę i ją sobie wzięłam i tak uznałam, że ja je sobie noszę. Ze względu na to, że mogę sobie dzięki temu z łatwością gdzieś przechodzić. No ale dobra. Tylko że widzę, że tu tak dziwnie to wygląda. No znowu jest takie niby urwany bastion. Tak to wygląda troszeczkę, co nie? Czy mi się wydaje? Nie wiem. Dobra, wracamy tu. Troszkę mnie to bije, bije, bo to jednak oczka są i tak dalej, które zawsze w jakiś sposób tam nam krzywdę lekką robią, niestety. I właśnie jakby tu przejść, a może, a może tam jeszcze jest? Dobra, to zrobimy oczko. Okej. Czy ja tu byłam? Bo to jest pochodnia. Czy ja tu byłam? Aha, dobra, ja tu weszłam w ten sposób. Okej, czy ja już zrobiłam kółeczko i tu raczej nic wielkiego mnie nie zaskoczy. E, taki, taki jest wniosek. E, także dobra, ja idę szukać jeszcze właśnie biomu z zielonymi, z zielonymi drzewkami. Dzień dobry. I, i zobaczymy, co dalej. Aha, ja bym chciała się przyteleportować gdzieś. Bo one są złe i ja nie chcę. Jejku, jak to mnie bije mocno. Ja mogę złoty hełm. Aha, a jeżeli ja rzucę złoto? One przestaną mnie bić, bo ja nie chcę. A to czyli ten Makumba jeszcze mnie bije. No o co panu chodzi? Dałam panu złoto. Dałam panu złoto, a pan nie chce. To ja nie wiem. Ale dał mi jakiś czerni czy coś. Nie byłam ten hełm złoty, ja już nie wiem, o co chodzi z tym hełmem, bo niby powinno to działać. Ale okropne one są. Masakra, ja nie wiem. <laughs> Aż dziwię, że mnie tak to bije. Dobra, dobra, to skoro ten hełm tak średnio działa, ja nie wiem, dlaczego to już tak nie działa jak kiedyś. Może coś zmienili w y, najnowszych snapshotach czy coś takiego. Ale okej. Dobra. To tak jak mówiłam wcześniej, idę szukać y, biomu z zielonymi drzewkami w Netherze. I zaraz wrócę, jak tylko go znajdę, bo jednak może troszeczkę za długo to zejść.
No dobra, powiem wam szczerze, że szukałam e, <laughs> biomu na spektatorze, bo jakbym szukała ręcznie, to chyba bym godzinę szukała, i bo było to mega, mega daleko w sumie, jakieś kółko zrobiłam. Od razu mogę tu się posadzić. Fakt, że mogłabym równie dobrze wziąć elytrę, ale wiecie, że ja nie mam zdolności do latania elytrą, powinnam się poduczyć, możliwe, ale no cóż, ja jestem tutaj tylko po to, żeby <laughs> szybko wziąć troszeczkę drewna i tak... Aha. E, fajnie. Chciała, chcę wziąć drewno, ale ja nie mam miejsca na drewno. Dobra, zrobimy to w ten sposób, że schowam trochę przedmiotów do shulkera, bo to naprawdę nie będzie dobre, jeżeli ja tak będę sobie latała z tym. Ze względu na to, że no właśnie ciężko z miejscem. E, dobra, to powinno tyle mi wystarczyć. I tak myślę, że sobie z dwa, trzy staki, nawet trzy bardziej bym rzekła, zbiorę tego drewna i to jest najgorsze, że ja tak do końca nie utnę tego drzewa, bo jest bardzo, bardzo wysokie, ale akurat te ucięłam. No w każdym razie, o Jezu, te endermany w piekle to dalej mnie szokują. W każdym <laughs> razie, no muszę mieć troszeczkę więcej tego drewna, bo mi zabrakło. A zaczęłam budować port właśnie z takich zielonych desek, żeby jednak zachować klimat odchodzący od zieleni z miedzi i uznałam, że to będzie w miarę pasowało. Ale nie chciałam też budować portu z miedzi, no bo to tak trochę słabo i za dużo by tego według mnie przynajmniej osobiście było, gdybym wszystko budowała z miedzi. No tak troszeczkę, troszeczkę nie. I właśnie też planuję zrobić statki, tak jak, <laughs> tak jak w ogóle powinno być. Coś tam próbowałam zrobić, aczkolwiek na serwerze próbnym, testowym, na trybie kreatywnym stworzony specjalnie do tego, żeby testować różne rzeczy. I coś tam niby wychodziło, ale uznałam, że skoro tak wychodzi, to może równie dobrze mogę próbować to tutaj zrobić od razu, bo to w sumie tylko z drewna bym robiła zwykłego. Może coś tam bym jakimś drewnem pomieszała. A tak źle jakoś mi nie wychodziło. A jak mi nie wyjdzie, to przecież zawsze można zburzyć i z powrotem po prostu, po prostu pójść yy, od nowa to zbudować, no. I tyle. Tak, albo ewentualnie poradniki są, z tego co się dowiedziałam, na temat budowy statków, portów. I w ogóle chciałam taki jeszcze budynek zbudować odchodzący od tego portu, więc na razie uznałam, że zajmę się tym portem. Na początku przynajmniej. I tak pomyślałam, że możemy razem wybrać się do tego piekła. Ja sobie jeszcze wam poopowiadam i pogadam tutaj, co tu za plany są. I właśnie dlaczego? Dlaczego, panie, mnie bijesz? Ja tego pana nie rozumiem, bo nie wiem, o co chodzi. Może mi się <laughs> serwer zbugował, niby daję im złoto, niby mam hełm, a to tak nie do końca działa, żeby one mnie nie biły.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, o co chodzi. <laughs> Naprawdę. Dobra, mamy już półtora staka, to jeszcze drugie półtora. Drugie półtora i można wracać. Dobra, to zrobimy F, bo coś kliknęłam chyba przypadkiem. I kopiemy, znaczy wykopiemy. Niszczymy drewienko dalej. Znaczy wydobywamy, czy... Ojejku. Rąbiemy. <laughs> Rąbiemy drwa. Jestem drwalem. <laughs> W sumie w Minecrafcie to wszystko możliwe. Nawet drwalem można zostać. Wszystkim można być. Każdym w sensie. Jakby tak wysilić wyobraźnię, to czemu nie? Okej, ile mamy? Aha, jeszcze troszeczkę, dobra. Bo ja nie chcę drugi raz wracać. I a propos, wiecie czego żałuję? Że ja w ogóle nie spisuję sobie kordów, w których się znajdują te dane biomy, żeby po prostu od razu na, na łatwiznę się tepnąć. Nie, po co? Przecież można sobie przylecieć, nie? Ale szukać ciągle to też tak troszeczkę słabo jest. I widzę, że tego, tego biomu akurat na tych kordach nawet nie przeszłam nigdy, bo po prostu drzewka są. Ja nie wiem, czy one same rosną, jakie w ogóle, czy da się je sadzić. Nie słyszałam o tym, ale byłoby spoko, gdyby można było je sadzić u siebie w świecie. Wtedy moglibyśmy jakby taką hodowlę sobie zrobić tego. A czy liście by znikały? Znaczy, to są takie dziwne liście w ogóle. Także ja nie wiem do końca, o co chodzi, ale fajnie, że już idzie mi trzeci stack. Zobaczymy, ile wyciągnę. Im więcej, tym lepiej ogólnie. Także, bo się przyda, bo tak chciałam, no. Aczkolwiek właśnie jeszcze zastanawiam się, z jakiego drewienka by rozbudować, znaczy zbudować taki dom już. I ja albo będę próbowała właśnie z czerwonego drewna, znaczy czerwonego, to taki fiolet, coś takiego, z netheru. Albo jakieś inne po prostu, ale też chciałabym drewno, jednak żeby zachować ten klimat bardziej właśnie taki morski, że drew, drewna, <laughs> drewienny, drewienny klimat, także przydałoby się to. I, i znając życie, będę jeszcze wracała do Netheru. Czasami tak, bywam w nim dalej, także o tyle. A idź pan, idź pan. W sumie można sobie screenshota walnąć, to bym sobie zaktualizowała miniaturkę ogólnie. To jeszcze nie wiem do końca gdzie, ale czy tutaj? Nie, może tam na City, albo nie, <laughs> nie wiem. Dobra. Bo oceanu już nie będzie raczej, także przynajmniej na razie. Być może kiedyś się przyda jeszcze ona. Na ten moment właśnie uznałam, że nie będę siedziała w w oceanie, bo w sumie na razie wszystko zrobiłam. Także w ogóle też planowałam zrobić inaczej, ale coś mi się zmieniło. Coś tu ładnego się... Ale to mi się wydaje, że tak ładnie lawa się rozlewa. Ja bym chciała tam się dostać i właśnie to jest najpiękniejsze, że ja teraz nie umrę, bo ja pójdę tam. Oj, tak, tak, to jest po prostu magia. <laughs> To jest magia. To jest magia po prostu, że ja, ja nie mogę, no, pięknie. Dobra, zrobimy sobie jakiegoś ładnego screenshota na pamiątkę, bo widzę, tak ładnie lawa spływa, to nie mogę się <laughs> oprzeć. Okej, mam screenshota i będę z nim kombinowała. A tymczasem... Znaczy, ja jestem chyba nawet blisko portalu. Znaczy, blisko, dosyć blisko. Aczkolwiek nie wiem, czy ja chcę tam y, podróżować i ja chyba do lawy wpadnę, a jednak nie. Oj, subcia, to jest, to jest cudowne, polecam w ogóle. Jeżeli nie ogarniacie tak samo jak ja latania elytrą, to to jest dobre rozwiązanie, szczególnie też się śmiałam, jak fajnie się wykopywało żelazo i tak dalej, kiedy się było w kanionach, prawda, bo tam są zazwyczaj takie, takie podpórki. <laughs> Tak, tak dziwnie to wygląda i trzeba byłoby się ciągle podsadzać, ale jednak można zrobić tak, że podsadzamy się oczkami, <laughs> że tak powiem, troszeczkę to bije, ale, ale bez przesady, tak? I można sobie normalnie po prostu wydobywać wszystko, polecam e, taką metodę odkrywczą moją ostatnich czasów. Dobra, dobra, już dobijemy do tego ostatniego staka, czwartego, <laughs> skoro już tyle się wykopało i wrócimy do miasta. I troszeczkę tam pobudujemy. Właśnie z portem, pokażę wam przy okazji port, także okej, to jeszcze z dziesięć drewienka, żeby była ładna, okrągła liczba. <laughs> Znaczy okrągła liczba, chodzi o stak, wiadomo o co chodzi. Tylko czy ja tu znajdę jeszcze jakieś drewno, które na mnie czeka? To jest pytanie. Dobra, widzę, ale w takim dziwnym miejscu. I widzę, że oczka mam w shulkerze. To słabo, że tak powiem. Okej, dobra. Okej, dobra. Tędy, tędy, tędy. Halo? I? Ale ja słyszę muzykę z Minecrafta. Relaksacyjna. Ale nie wiem, czy będzie słychać, bo ostatnio patrzyłam, to nie słychać na nagraniach muzyki, muzyki z Minecrafta zazwyczaj, także troszkę smutno. No ale co zrobić? A, dobra. Dokopałam, to już nie będę tego kop... Aha, ale kusi. Ale kusi. Dobra, zabijamy się.
I mam nadzieję, że wyląduję u siebie w łóżku. Tak. Bo ostatnio kliknęłam znowu łóżko e, villagera swojego. To nie było dobre. To nie było dobre. Okej. Co my możemy od razu zrobić tutaj, to posprzątać. Czyli ja to ogarnę sobie ekwipunek jednak, bo wiadomo, a nie chcę nawet marnować na to czasu nagraniowego, także za chwilę wracam. Dobra, praktycznie skończyłam porządki, ale zostały mi takie przedmioty, <laughs> których na przykład niekoniecznie tu potrzebuję i pomyślałam, że zwyczajnie do wyrzucenia mogę je przecież tutaj zostawić tak pod ręką. Wzięłam zwykłego drewna, bo nie pamiętam, czy go zostawiłam, czy nie. E, także wolałam wziąć w ten sposób. Dobra, zaczynamy od pokazówki. E, tu jest od razu takie przejście właśnie ze spaczonego drewna. Tak? Dobrze mówię? I wzięłam półpłytkę jednak tak jakby pod dirtem, nie wiem. Ale chodzi o to, że nie jest tak jak tam zrobione półpłytki, tylko po prostu takie wklęsłe już bardziej. I tu zwyczajnie schodki, półpłytki idę sobie. E, tu mam właśnie swoje rzeczy, że tak powiem. A w sumie drewno jeszcze mam. Takie zwykłe, bo ja chciałam właśnie mieć je na patyki. Właśnie głównie o to chodzi, że chcę patyki. I tak, dobra. Weźmiemy troszeczkę drewna, bo ja potrzebuję w ogóle zrobić płotki. A uznałam, że patyki mogę przecież <laughs> wykorzystać zwykłe, przecież to kolory tu nie zmieni, a właśnie tak najlepiej byłoby. I okej. Okay. Na razie to zrobiłam tak, że tu mam tą półpłytkę, która podtrzymuje. Tu będą jeszcze takie wychodzące, podtrzymujące. Nie wiem, jak to się <laughs> nazywa teraz, także nie powiem, ale wiadomo, o co chodzi. Tu uznałam, że będzie takie wejście. Poniszczę te drzewa zapewne. I tutaj porobiłam tak, że ten pomysł, pomost przedłużyłam, tak zarys zrobiłam na razie, taki szkic. I w którymś miejscu, teraz jeszcze nie wiem w którym, będzie stał na pewno statek. I albo będzie on stał gdzieś tutaj, albo gdzieś właśnie tam. A już widzicie zapewne, zwróciliście uwagę, że mam tutaj efekt przewodniej, przewodni morskiej. Przewodni? Tak? No właśnie dlatego, że ją tam zbudowałam. Ale to pokażę już za chwilkę, jak tylko dobudujemy właśnie tutaj te płotki, bo ja specjalnie właśnie po te drewno. Ja ciągle wpadam tutaj do wody, więc proszę, nie oceniajcie mnie. <laughs> Dobra. Tutaj wezmę jeszcze półpłytki, bo widzę, że będą mi potrzebne. To schowam. Dobra, bo to najważniejsze to teraz półpłytka. Okej. I tutaj widzę, że mogę sobie tak zrobić.
Dobra, dobrze. <laughs> Nie, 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 nie. I patrzcie, to się zniszczy całe chyba. A nie, dobra. I tutaj sobie przeciągam do tego. Wchodzę i sobie zwyczajnie wstawiam płotki. Właśnie, żeby było tak bezpieczniej. Przede wszystkim mogłabym tylko zostawić jakby tak, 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 tak. Ale uznałam, że zabuduję całość. I tak to wygląda właśnie, że na razie... No właśnie, najgorsze jest to skakanie dziwne. Także, <laughs> dobra. Masakra. I taki jest właśnie mój zamysł, żeby mniej więcej tak wyglądało to wszystko. Znaczy na razie. Tak, tak mniej więcej opisuję. A pewnie coś się zmieni jeszcze w planie, bo wiadomo, jak się buduje coś, to często coś się zmienia, szczególnie, że e, głównie chodzi o obliczenia, których ja nie robię. A gdybym robiła, to pewnie często by się coś zmieniało i okazywało się, że jednak nie mogę zrobić w dany sposób i muszę zrobić w inny, e, z jakichś, ta, z jakichś tam względów, chociażby wizualnych albo kwestii bezpieczeństwa <laughs> narodowego, jak to brzmi. Ale wiadomo, o co chodzi, po prostu czasem musi być bezpieczniej, czasem musi być praktyczniej i właśnie niektóre rzeczy się zmieniają i te płotki tak szybko idą, sami widzicie, już mi y, idzie, znaczy nie drugi stack, ale no, <laughs> wiadomo, o co chodzi. I robi się noc, ale to tutaj akurat tak średnio przeszkadza, nie muszę tego zmieniać. I tyle. Ogólnie czasem widzę, że ludzie robią takie niższe te płotki, ale wtedy się przeskakuje przez nie, a tak to ciężko, ciężej jest skoczyć na nie, trzeba się postarać, prawda? Także jakoś tam, żeby to było w miarę bezpiecznie, to robię to troszeczkę wyżej, niżeli normalnie by się człowiek starał, ale ja chcę, żeby było tak. Także <laughs> ja robię tak, jak ja uważam. Tutaj, żeby było lepiej. Jakiś... Oj, widzicie, i tu zombie idzie, bo ja tu w ogóle nie oświetliłam, nie oświetliłam, bo mi pochodni zabrakło. A poszłam do piekła w ogóle, <laughs> bez pochodni. Bo myślałam, że tak tylko, wiecie, jak tam byliśmy na tym biomie z drewnem, to akula, akurat, akurat tego za dużo nie było. Wszystko, byle nie kliper, który tam chodzi. Wszystko, naprawdę. <laughs> Wszystko, byle nie kliper. Oh gosh. Prawda. Dobra, to mniej więcej tak będzie. O Jezu, wystraszyłam się! <laughs> Ja widziałam, że on tam był, ale tak się go przestraszyłam. Ja podskoczyłam do góry, masakra. Porażka, porażka, jejku. Dobra. Nieważne. Wszystko byle nie kliper. Tak? Tak. Dobra, to będzie jakoś tak. To mogę zniszczyć przynajmniej na razie.
Jejku. Dobra, wyciągam, bo chciałeś. Wyciągam ten łuk, już. Już wyciągam. I nie trafiam w ciebie. Nie mam cela chyba. O, trafiłam, nie wiem jakim cudem. No i dobra. On jest już zlikwidowany. I tak, o. Dobra, super. No i w sumie ten płotek jest dokończony. Także jest nice, nice, so nice. E, tutaj oświetliłam e, z tymi... To są jakieś grzyby, coś takiego, ja nie pamiętam, zaraz wam powiem. Światło grzyb, no właśnie. Nie chciałam dawać glowstone'a, bo myślałam, wszędzie daję glowstone'a, chciałam, żeby było troszeczkę inaczej. I dlatego też uznałam, że postawię go w ten sposób. No dobra, na dzisiaj to wszystko. Ja zabieram się za kontynuację rozbudowy tego portu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że cokolwiek tak naprawdę. Postaram się, bo zombie! Bo różnie z tym bywa. Ale ojejku, chwileczkę, tylko go zabiję. Jejku, naprawdę, jakiś mocny on jest. O co chodzi? Dobra. Zabity. Chciałam się zgasić. Okej, dobra. To a propos, <laughs> wracając do tematu, zobaczymy, co wyjdzie z tej, z tego całego portu. Ja się oczywiście postaram, żeby wyszło to jak najlepiej. I no cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się. No i cześć! Ten zombie mnie zaskoczył.